Próba mikrofonu.
Get off the stage, you drunk bastard!
Złaź ze sceny, pijana świnio!
Who in this park, or even who in the whole world, doesn't have problems?
Któż z mieszkańców naszego osiedla, któż z mieszkańców całego świata nie miewa kłopotów?
Who doesn't have a drink too many times once in a while and maybe even winds up passed out in their own driveway pissing themselves?
Któż nigdy nie napił się o kieliszek za dużo? A może nawet zaległ zaszczany na glebie?
Huh? I mean, serious.
Pytam poważnie.
Well, who doesn't have a little puff from time to time?
Któż nigdy się nie zaciągał skrętem? Któż nie ma problemów z ukochanymi?
Or who doesn't have problems with the people they love? Randy.
Randy i wy wszyscy.
Everybody. And I apologize for my neglect of the things that are most important to me.
Przepraszam, że zaniedbałem najważniejsze sprawy.
I'm sorry.
Przepraszam was.
I'm sorry.
Przepraszam.
Thanks for coming,
Dziękuję za przybycie.
Randy.
Randiemu i wam wszystkim.
Everybody.